Siemka.pl, cześć wam wszystkim, witam z serwera testowego. Dzisiaj zagram tym oto czołgiem, czyli T49 Light Tank. Mam go już wymaksowanego z tą haubicą właśnie założoną. Parametry tego czołgu, czyli prędkość maksymalna 72,4 na godzinę. Pancerz kadłuba 25 przód, 25 boki, 19 tył. Pancerz wieży 38 przód, 15 boki, 15 tył. Także czołg bez pancerza, można powiedzieć. No zobaczymy, jak się tym będzie grało. Tutaj jeszcze tylko taka informacja, że pociskami hit będziemy mogli strzelać za srebro. Okej, dobra. No to co? No zaczniemy. Aha, może jeszcze zobaczcie sobie to następne działko, jakie będzie, znaczy to wcześniejsze działko, które ma też zamontowane, czyli tak to wygląda. Ale na tym działku nie zagram. A jak będziecie chcieli, to napiszcie, to wtedy się z tym działkiem też sobie zagram z tym działkiem, to zobaczycie, jak to wygląda. No to ta armata ma tak 102 mm penetracji na zwykłych, 250 penetracji na złocie i teraz 320 uszkodzeń damage'u na zwykłych pociskach i 240 na złocie. To jest to, a haubica ma tak 0,6 celność <laughs> i 3,6 sekundy czas celowania. No to jest kosmos. Penetracja 76 mm na zwykłych i 910 uszkodzeń. I na hitach ma 150, dobrze czytam? Dobrze czytam. 152 penetracji i 700 uszkodzeń. Ok. Dobra, czyli co? No to spróbujmy zagrać jedną bitewkę tym czołgiem. Kosmiczne losowanie. Oczywiście 113, T110E5, T57 Heavy, 121.
Także tutaj ciekawie to wygląda. Ok. No, ale z tymi parametrami to kurczę, ten czołg to będzie pogromcą takich tych what the fucków i innych borsuków, do tego artyleria. No zobaczymy. Tylko gdzie tu jechać teraz przy takim matchmakingu? Na górę. Czas przeładowania. Zaraz coś koło 19 sekund chyba. 19,41 sekundy. Nie, tam się nie pcham na górkę, bo to nie ma sensu przy tym czasie przeładowania. <clears throat> Tutaj może gdzieś coś spróbujmy. Albo celownik się zjeżdża też świetnie. O, nie widzi mnie, nie widzi mnie, to może mi się uda. <laughs> 41 mu zabrało HP. No, kosmos. On się dalej na mnie nie patrzy. Nie, nie patrzy się. 202, trochę lepiej. Uuu, zauważył mnie kolega. Wiecie co, nie mam normalnie pomysłu, gdzie tu jechać w tej chwili, bo strach mi gdziekolwiek wyjechać z tym swoim pancerzem, jaki mam na sobie. Czy zjeżdżam na jeden strzał? Kurczę, może faktycznie by tam... Albo nie, nie, dobra, tutaj. Może tam coś się uda. Kurczę, żeby mnie tylko teraz nie namierzyli. Dobra. Że tak powiem, oh my god. <laughs> Szybko, szybko, szybko. Hop, jesteśmy tu, dobra. O, zapomniało mi się, że to przecież z góry walą. Pięknie to było, 418.
Leoparda tu mam. On się stąd nie wysunie raczej. Spróbujmy go objechać. <clears throat> To jest taki KW2, szybszy KW2, bez pancerza. <clears throat> Ciężko się będzie tym czołgiem grało. Szkoda, Leoparda załatwił. Kurde, ale normalnie z tym pingiem to jest niemożliwe granie. Chociaż, chodź na tu, kolego. Okej. <clears throat> Trzeba będzie nim bardzo ostrożnie grać. Ten, to jest kosmiczne. Ten. Oj, no i widzicie. I widzicie, jak to się tutaj kończą te... O kurde, coś mnie... To był teraz błąd z mojej strony. To był błąd duży. Ała, dobra. Udało się. <clears throat>
We didn't even scratch them. One of our turrets is damaged.
Ohohoho. Ale szybki jest czołg. Fajnie. Też ucieczkowy. <laughs> Dobry ucieczkowy. Tylko to skupianie jest tu kosmiczne. I ja cię jeszcze, kurde, bokiem poszło.
No ale no widzieliście, co to się kurde tutaj? To jest niemożliwe normalnie. Gdzie to kurwa latają te pociski? Dobra. No zobaczyliście sobie. Pingi kurde wysokie. Pociski latają gdzie chcą. No ale macie pojęcie mniej więcej, widzieliście jak to <clears throat> jak się gra tym czołgiem. <laughs> Trzeba się będzie też nauczyć grać. Przyzwyczaić do tego. No i żeby te pingi były niższe, to by to o wiele lepiej poszło. Okej, dobra. No, to na razie byłoby tyle. Także no, zobaczyliście sobie ten czołg, jak to wygląda, jak się sprawuje w akcji. Okej, dobra, to na razie tyle. Cześć.